Otwórz oczy. Na podcastowe roraty zaprasza ks. Robert Bielawski.
Szczęść Boże, witajcie w ten kolejny piękny, środowy dzień naszego życia. Gdybym miał skrócić dzisiejszą Ewangelię w dwóch słowach, to bym powiedział: nie udawaj. Jezus patrzy na ludzi, którymi są w większości dobrze zbudowani mężczyźni, którzy własnymi silnymi rękami pracują na chleb, utrzymanie rodziny i mówi im: wiem, że jest wam ciężko i z wieloma rzeczami nie dajecie sobie rady. Utrudzeni i obciążeni jesteście. Przyjdźcie do mnie, a dam wam to, czego pragniecie. Ukojenie. Tylko proszę was, nie udawajcie. Te słowa kieruję również do nas. Nie udawajcie silnych, potrafiących wszystko. Nie udawajcie radzących sobie samemu, nie potrzebujących pomocy. Żeby doznać ukojenia, musisz popatrzeć na siebie i stwierdzić: tutaj jestem słaby, w tym miejscu nie domagam, tu potrzebuję pomocy i tak dalej. Potem przyjdź do Jezusa i mu o tym wszystkim powiedz. Szczerze, otwarcie, bez żadnego udawania. Kiedy stajesz przed Jezusem i udajesz, i w tym momencie prosisz, żeby w czymś ci pomógł, to pomimo tego, że On doskonale zna twoje bóle, wie, co ci dolega, to szanuje twoją wolność. Wolność, która nie pozwala mu dotknąć tych miejsc, gdzie najbardziej boli, dopóki ich nie pokażesz, dopóki nie staniesz przed Nim i nie powiesz z głębi swojego serca, być może ze łzami w oczach, o co chodzi, z czym sobie nie radzisz, dlaczego chodzisz sfrustrowany i przygnębiony. Żeby to się dokonało, On kieruje do ciebie te proste dwa słowa. Nie udawaj.
Wyzwanie.
Chciałbym, żebyś znalazł taką chwilę. Wiem, że dla tych, którzy mają rodziny, dzieci, będzie to trudne, ale taką chwilę ciszy, jakiegoś zastanowienia się, po to, żeby napisać najbardziej szczery list do Jezusa, gdzie przelejesz na papier wszystko, co jest w twoim sercu, a potem go spal, żeby go nikt nie przeczytał. Do usłyszenia.